Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Croca. Zobaczymy jak to teraz nam tutaj pójdzie. Bardzo, bardzo nierówno tutaj, straszna misja, słuchajcie, z tym szkieletorem. No i potem bardzo prosty boss, specjal też w sumie prosty. Zobaczymy jak tutaj, tak zaczynamy ten początek do tego ostatniego już bossa, więc naprawdę jesteśmy na finiszu gry. No to co? No to start, no i gramy. No dobra, co my tu mamy? Tutaj na pewno mamy jakąś skrzynię. O, tu co tutaj za Speedy Gonzales, słuchajcie. O, tu się zwęża, to trzeba na tego Speediego uważać. No ale myślę, że jakoś go tutaj wyminiemy. No fajnie, pierwszy kolega uratowany. O ty! Myślałem, że on na przycisk nie wejdzie. No dobrze. Co tutaj? Aha, obraca nam się. Dobra, czyli nie jest tak źle, tak? Po prostu nam się obraca. Chyba że tutaj po prostu nam chcą pokazać, jak to działa. Tak myślę, żebyśmy tu przeskoczyli, ale oczywiście skoczymy sobie tam, bo tam może być kolorek. A na duszenie na tego przycisku. O, proszę, i byśmy bez kolorka, ale byśmy wyszli, ale byśmy... Dobra, się tylko sprawdzimy, czy to tak faktycznie. No, banalnie. Tylko że no, bez kolorka to już na pewno byśmy szóstki naszych kompanów nie mieli. No i byśmy stracili jakąś tam oczywiście część gry, tak? Która znajduje się pod tą bramą z kolorami. Obrazy sobie wiszą, a my balonik w dłoń jedziemy. I teraz który wybrać, tak? Aha, no dobra, wiemy. <laughs> To już musimy iść do normalnych drewnianych drzwi, no żeby zdobyć kluczyk, tak? Złoty kluczyk do tamtych kolorowych drzwi. O nie! Braciszek w uwięzi! Zaraz cię uratujemy! To się, chłopie, nie nabiegasz na takim małym metrażu. Kredytu więcej nie dostałeś chyba, <laughs> że masz taki mały metraż. O, proszę, jakiś świecznik tam.
Ale mamy złoty kluczyk. No to jeszcze nam potrzebny jest srebrny, prawda? Ten mały właśnie do uratowania naszego kolegi. Jest i srebrny. Wrócimy sobie ze spokojem tą metodą. Wątpię, żeby tutaj udało nam się doskoczyć jakoś. Znaczy mamy zestaw, dwa kluczyki są. Może na ten dach z wejściem to może by się udało. No ale już nie będziemy tutaj wracać przecież, żeby spróbować skoczyć. Jak już jesteśmy praktycznie na dole. No dobra, chwytamy, idziemy dalej. Już trójkę mamy. Czyli jeszcze drugie tyle. Sezamie, otwórz się. Oj, niedobrze te latające, bo te latające to nas zrzucą od razu. Dzielnie zgarniamy, czy to jakichś kolorów nie ma? Nie ma. No to musimy poczekać, tak? Za windą. Za tą platformą jeżdżącą. I kolejne diamenciki. Wpadają do kieszeni. Tylko że ten krokodyl kieszeni nie ma. Do plecaka wpadają. No ale tam są już kompanii. Ciasno, ciasno musi być w tym plecaczku. Jak on tak wszystko tych plecaczków. 6 gobosów, diamenciki. Chociaż i tak w niektórych przygodówkach to jest lepsze, nie? Jak mamy cały ekwipunek, chociażby w najdłuższej podróży. Jest na kanale, jest nagrany, serdecznie zapraszam. A na pewno jeszcze nie jedna gra przygodówkowa na kanale będzie. Tam właśnie jest moc z tym towarem, tam ekwipunek z gumy. Wszystko tam można wziąć.
No, w sumie może jest więcej już coś nagrane, no nie wiem, kiedy to oglądacie, wiadomo, bo jeżeli w dniu, powiedzmy, premiery, no to jest tylko najdłuższa podróż, a może tam już jest, nie wiem, 20 filmów, no nie wiem kiedy gier, nie wiem, kiedy oglądacie. No dobrze, tak czy owak, na pewno coś jest. I już mamy piąty, no proszę, czyli już gdzieś tu jesteśmy blisko finału, a i mamy już kolory. Tutaj trzeba uważać na tego Speediego. Niech to sobie chłop przeleci. A, ach, oberwaliśmy, nie udało się, no trudno. Diamenciki przepadły, no ale mamy piątkę i idziemy do kolorków. I co my mamy tutaj? Tratwy, dawno nie było, to trzeba przyznać. O nie! Spokojem, tych żyć jeszcze trochę jest. Jak wtedy tam wyskakiwało nam tych żyć. Okej, tu są diamenciki, czyli zakładam, że tam jest nasz kolega. Tak myślę, że uda się nam wskoczyć na tutaj tą skrajną platformę, skrajną tratwę i potem wskoczyć od razu na tą platformę drugą. Udało się, jak najbardziej. No i proszę, wszystko jest. 6, 20, 49 żyć, kolorki i nawet 5 diamentów. Jedziemy! Tutaj jakaś maszyna ruchoma. Coś tu się dzieje, coś tu się dzieje, słuchajcie. No to co? No to walimy start. Jedziemy, jedziemy. Tak jakby nic tu nie było. Wow! O nie, a co jeżeli tam był kolorek? To wiecie co? Ja czuję, że tam jest kolorek. A? To byśmy tutaj kombinowali. Tutaj trzeba tych piratów zrzucać. O nie! Dawaj diamencik, bo to jest nasza ochrona.
Dobrze, że ten diamencik możemy podnosić cały czas. Trochę ich widać, bo widać takie kropkę, jakby cień, jak gdzie oni zaraz wpadną. O! Dobra, całe dwa kartoniki. Diamenciki i kolega. Idziemy dalej. No to mamy te tutaj takie kwadratowe tłoki jakieś. Czy ja tam coś na dole widziałem? Czy mi się tylko tak... Co, zaryzykujemy, skoczymy, bo mi się wydaje, że coś mi tam mignęło. No dobra, to jakiś tylko moja Fata Morgana. Dobra, moja Fata Morgana tylko i wyłącznie, tam nic, słuchajcie, nie ma. Przywidziało mi się. A może jakiś tam błąd po prostu. To jest stara gra. Mówię, sentyment duży, ale faktycznie. Chociaż są elementy, jak na przykład z tym cieniem, no to bardzo fajnie, tak już. Jak na ten poziom gry, wiek gry, no to fajnie, że jakieś tam cienie są, widać, że gdzie co jak. No ale najgorzej jest, no grafika to spoko, bo wiadomo, że jak się sięga po starą grę, no to wiadomo, że będzie grafika taka, a nie inna. Natomiast, no praca kamery tutaj faktycznie kuleje najbardziej. No to tu na pewno jest kolor. O nie! No nie, coś znowu coś przeoczyłem, znowu się... Ale tutaj nas prankują. Bo przecież tam na końcu jeszcze jest jeden karton. I więc tam na pewno jest coś. Tutaj chyba są diamenty, ale weźmiemy je. No trochę tutaj dłużej zabawimy. Próbujemy tak, o. I do góry. Dobra, tylko diamenciki. I tam, co jest pytanie. Bo gdybyśmy tutaj no nie zginęli specjalnie, jakby popełniłem samobójstwo.
Do tego by nie było i jest kolega. Pytanie co... A tu nic nie ma. No dobra, to teraz już w dół i znowu będą tutaj ci piraci. No, staramy się jednak, żeby ta szóstka faktycznie była. A, gdzie teraz? Tu pewno, okej. Teraz tu, jak ja mówię, jak się przyjrzycie, to ten cień widać, taką kropeczkę. Oj! <laughs> Na głowę skoczył. Tu. O! Tak z zaskoczenia od tyłu. No i idziemy dalej, teraz po schodach. Jeszcze czekajcie, rozejrzyjmy się. Nic tu nie ma. Okej. No, teraz znowu <laughs> będziemy, bo my chcemy wszystkie zgarnąć, no bo któreś może być kolorem. Jeżeli tam są zwykłe diamenciki, to owszem, można byłoby je olać, ale no nie wiemy, co się pod nimi kryje. A tu patrzcie, a tu będą same zwykłe. No, dokładnie. A tu był kolorek schowany. I jeszcze te wszystkie zwykłe nam tutaj zabrali. <laughs> No dobra, lecimy dalej. Do góry. No, jeszcze cała trójka tutaj do zdobycia. Znowu dosyć długi, tak? Jakby ten czwarty był dosyć krótkawy, a ten dosyć długi jest. Ta plansza, tak? Ta misja, że tak powiem. O. Znowu ta sytuacja, pytanie, bo nie mamy wszystkich, no nie mamy wszystkich, więc któryś może być kolorem. Żaden nie był. To ten to bandyta do nas strzela już. I już nie strzela.
I jest i czwarty. No i zgarniamy. Pyk. W ogóle bardzo często w grach takich typowych dla dzieci platformowych właśnie diamenciki się... Oj proszę, warto było te wszystkie zbierać. A jakbyśmy już uznali, że nie, na pewno nie ma, <laughs> to by się nie udało. Właśnie jak zacząłem mówić, właśnie bardzo często są to diamenty. W Hugo były diamenty. Pamiętacie tę grę? Taki kiedyś był w telewizji. Chyba bodajże co niedzielę, tak można było zadzwonić. Ja próbowałem, <laughs> ale się nigdy nie dodzwoniłem. No ale komuś tam się udawało, tam chyba komputer można było nawet wygrać. No to wiecie, na tamte czasy to już w ogóle było wow, rarytas. No, wystarczy sobie uświadomić, że to były czasy, gdzie ludzie grali na telefonach stacjonarnych w telewizorze. No to my już możemy sobie wyobrazić, co to było, jeżeli ktoś młodszy z nas ogląda. Co to było tutaj <laughs> za tutaj fenomen, tak, komputera. No a na pewno starsi to na pewno doskonale tą grę znają. I co się dzieje? Aha, tu okej. Bo już jesteśmy w tych kolorach. I tutaj tak na ślep musimy skakać. Wow! Ale mnie tutaj wzięli z zaskoczenia. Okej, tam już widzę jakieś zakończenie. O, tylko jeszcze a, już jest kartonik, czyli to będzie tam nasz szósty kolega. No, czyli to już będzie pewno... O ty! Ale na sam koniec już byłem, wiecie, już byłem przekonany, że po prostu dalej po prostu mamy iść no do tego gongu, tak? A to takie zaskoczenie. Już wręcz dusiłem przycisk spacji. No dobra, zrobimy sobie jeszcze raz.
Patrzcie, znowu tak źle stałem. Odruch taki. No. To już było, nie, to już było złośliwość, słuchajcie. To już było, po prostu ta platforma się zmniejsza i Krok nie mógł wejść <laughs> na nią. O ja, wydaje się takie proste, słuchajcie, najdłużej tutaj nam zejdzie jeszcze na tym bonusie kolorowym. No, do 3 razy sztuka. Tutaj. No, już końcowa, już to widać. W tle to. Już w miarę kojarzę, że teraz tu. Teraz. Skocz ładnie, Kroga, nie tak się łap. No i kolego! Skakuj! No i mamy całą szóstkę, słuchajcie, więc wyszło nam bardzo ładnie tutaj. Oj, nie trafiłem. No, diamencików nie wrzucamy, ale spokojnie, żyć mamy 44, więc jestem pewien, że nam starczy do końca. No to co, mamy przed nami tutaj ostatnia misja, a potem już boss, tak, a potem już boss. No ale już ten odcinek trochę trwa. Zobaczymy, nie wiem jak tutaj ta misja będzie długa, ale pewno w następnym odcinku już zrobimy to i bonus, czyli to będzie koniec naszej przygody z Krokiem. Ale za dziś wam bardzo serdecznie dziękuję. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku razem z dzwoneczkiem, kliknięcia na łapeczkę w górę, to jest bardzo miłe, bardzo motywujące. Jakiś komentarz, również bardzo miło mi go przeczytać, wszystkie komentarze czytam, na wszystkie staram się odpisywać. No to co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja was dzisiaj dłużej nie zatrzymuję. No i do usłyszenia. Cześć!